Siema, jestem Trako i dzisiaj witam was w nowym sklepie Fortnite. Aha, koza weszła do... Co jest grane? Koza weszła do gry. Mamy tutaj, słuchajcie, kryształ Bronto i zestaw dinozaur. Co? Koza weszła do gry. Aha, to nieźle. Mamy Mirage, mamy panią Joy, słuchajcie, z własną emotką. Mamy gwiezdny topór, mamy tutaj motocyklistów, mamy arktyczni renegaci, mamy śmuchę, mamy pustogłowego, elektryczny swing, biurowa karuzela, mamy pirueta, nieźle. Mamy takie coś, mamy Mahomesa, mamy Johna Cena, mamy football, mamy to, mamy piłkę nożną, no i mamy defaulty. Defaulty weszły do gierki, to nieźle. No i słuchajcie, mamy tylko pakieciki. Czy coś weszło nowego w pakietach? Nie, ale jestem mega zdziwiony, że kozę mamy w grze. No dobra, ja wam dziękuję mega za oglądanie. Zostawcie łapeczkę. Pa, pa.